Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale waytobeme i dzisiaj zapraszam Was na kilka fotek z nadmorza. Chciałam Wam pokazać e, takie kilka inspiracji, jakie zdjęcia możecie porobić, jeżeli jesteście na plaży czy nad morzem. Wszystkie zdjęcia będą zrobione Canonem M pięćdziesiąt i miałam dwa obiektywy. Jeden to jest Sigma jeden cztery Art, a drugi to jest obiektyw kitowy, także dwa takie różne obiektywy, jeden stałoogniskowy, a drugi zmiennoogniskowy i tak pokażę Wam, jakie zdjęcia udało mi się tutaj zrobić. Ostatnio czuję trochę brak motywacji do robienia zdjęć. Jakoś tak czuję, że cały czas, nie wiem, coś robię źle, albo e, że są te zdjęcia taką mało <laughs> wartościowe, albo tak mm, jakby nie mają takiej wartości jak na początku, kiedy robiłam zdjęcia i że się powtarzają, że w sumie mm, nie są jakieś super ładne. No i tak wiecie, cały czas sobie mówię takie rzeczy, tylko żeby tych zdjęć nie robić, bo stwierdzam, że no to jest bez sensu, bo takie zdjęcie już było, takie zdjęcie już ktoś zrobił i tak dalej, ale właśnie tą serią chcę sobie przypomnieć, że tak naprawdę na początku robiłam te zdjęcia tak dla siebie, bo dawało mi to radochę. Czułam, że no, się fajnie przy tym bawię przede wszystkim, a nie tylko, że to musi być jakieś najlepsze arcydzieło na świecie. No i właśnie przy takim robieniu zdjęć tylko dla siebie, robieniu zdjęć właśnie czy natury, czy właśnie jakichś ludzi przypadkowych, czy zwierzaków, czy właśnie wszystkiego naokoło mnie, to jest coś takiego, co jakby sprawiało mi kiedyś super radochę. I właśnie chciałam od tego jeszcze raz zacząć, jakby wrócić do korzeni tego, czemu w ogóle zaczęłam robić zdjęcia. Tak stwierdziłam, że taka seria będzie bardzo fajna, może dla Was też inspirująca, bo <laughs> no ja już od jakiegoś czasu strasznie się czuję przytłoczona tym wszystkim, bo strasznie dużo osób, które obserwuję, robią mega super zdjęcia, mają codziennie jakieś super posty, super filmy dodają i robią to regularnie, systematycznie. Zaczęłam się do tego porównywać dosyć mocno, chociaż zawsze mówiłam, że się nie porównuję do nikogo i w ogóle, ale ostatnio coś, co do mnie wraca.
No i tak, te zdjęcia, które wam pokażę w tym filmie, albo pokazałam, jeszcze nie wiem, jak będzie dokładnie wyglądać harmonogram tego filmu. To są takie zwykłe zdjęcia, wiecie, kamyczki, fale, piasek. Gdzie coś się pojawi, to robię tego zdjęcia. Zdjęcia, które może tak naprawdę każdy zrobić, tylko e, chodzi o to, że żeby mieć taką iskierkę do tego, żeby <laughs> zacząć w ogóle robić zdjęcia, żeby się nie koncentrować na tym, czy to ma być najlepsze zdjęcie na świecie, czy najlepsze w ogóle, <laughs> co rozrobiliśmy w tym momencie, tylko po prostu, żeby zacząć robić zdjęcia. No i się jakby nie dołować tym, że to nie jest najlepsze zdjęcie. Pies na mnie szczeka w tym domu. No i chciałam tak przekazać, tak z serducha, co tutaj robię w ogóle nad morzem, że chciałam tutaj właśnie odpocząć z jednej strony, a z drugiej strony znaleźć taką motywację do właśnie robienia zdjęć na nowo, bo no ciężko z tym, szczególnie jak strasznie dużo się siedzi w internecie, no to wiadomo, że cały czas widzi się, że ktoś coś lepszego zrobił, cały czas ktoś zrobił coś więcej niż ty, albo coś ładniejszego, coś lepszego, jest młodszy, ale robi, robi już lepsze filmy, dopiero zaczął, a robi lepsze filmy, no i wiecie, tak, tak się myślę o tym, kurde, czemu ja tak nie mogę od razu złapać czegoś takiego jak ten człowiek, takiej estetyki na przykład, albo swojego stylu, albo czegoś. No właśnie, czy o to chodzi w tej fotografii, żeby kopiować kogoś, żeby się porównywać, żeby to sprawiało radość i satysfakcję, no żeby się rozwijać jako samodzielna jednostka, że tak powiem, nie wiem jak to powiedzieć. Chciałam wam tylko to powiedzieć, że jeżeli się tak czujecie, że się porównujecie, albo że nie wierzycie w siebie, albo no macie już dość tego wszystkiego i już wam się nic kompletnie nie chce, to żeby zacząć od tego, od czego się zaczęło tak naprawdę. <laughs> Żeby, może, żeby zrobić coś, co kiedyś wam sprawiało radość i zobaczyć, czy znowu to coś was zmotywuje, bo może to akurat się uda. Takie mam przesłanie do was. Może, może wam wróci motywacja do działania, do pasji, do hobby jakiegoś. A ja zawsze będę robić zdjęcia, bo to lubię. Czy robienie zdjęć ludziom, czy naturze, czy nie wiem, przechodniom, czy właśnie street fotografii, które wam wrzucam czasem. Robienie zdjęć dla klientów, dla moich par, dla osób indywidualnych. No to jest fajna rzecz. Czasem się oczywiście stresuję tym, że to nie jest wystarczająco dobre, ale myślę, że wszystko przyjdzie z czasem po prostu. Także tak, zostawiam wam z tym słowem. Napiszcie coś od siebie, do czego chcecie wrócić, co kiedyś wam sprawiało radość.
Właśnie idziemy na nasz ostatni zachód słońca nad morzem.